No dzień dobry. O, właśnie chcę wam powiedzieć, wczoraj właśnie widzowie, chłopak z dziewczyną przyjechał. Ja klucza wziąłem, a chodzili, to szaro było i po prostu y, wziąłem te i wpuściłem na podwórko tutaj, a przed domem, żeby chcieli złożyć mi życzenia. Bardzo dziękuję, że złożyli, złożyli życzenia i po prostu Krzysiek wyszedł, wyrzucił z placu i po, po prostu weźcie tutaj, nie przyjeżdżajcie, nic nie róbcie, po prostu niech on zostanie sam. Ja chcę po prostu wyprowadzić się stąd. Naprawdę się wyprowadzić. Bo mam dosyć tutaj mieszkania. No jutro imieniny złożyli życzenia mi całe te. Dziewczyna się przestraszyła. Całe te wszystko. Jeszcze szarpał. Jeszcze uderzył chłopaka i okulary spadły. To widzicie. To niech on będzie sobie sam tutaj mieszkał. I on powiedział, że ja nie będę mógł się nigdzie, może mam prawo wymeldować się i mam prawo zameldować się gdzie indziej i mieszkać gdzie indziej. A jak nie, to pojadę sobie z tego Białegostoku i już. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. Przeklinam tego Krzyśka, bo on tak mnie męczy, jak nie wiem co. Niech męczy dalej. Mę- męczy wszystkich ludzi. Nie można nagrywać. To nic nie można robić. To właśnie komputer już schowałem jeden. Całe te, te wszystkie, o, tu kamera, całe te wszystko, to ja kupiłem. Fakturę mogę mu pokazać, kto to zapłacił i po prostu, jak nie, po prostu to niech on mi zapłaci za te kamery. Za internet. Ja nie będę oglądał. Nie szanuje mnie, nikogo nie szanuje. To ludzie szanować jego nie będą. I dobrze powiedziałem.